Kultura tego świata uczy niezależności, porównywania się ze sobą i rywalizacji. Chcemy wyjść temu naprzeciw. Oprócz edukacji i uczenia zwykłych przedmiotów, chcemy uczyć dzieci kultury szacunku, akceptacji, wybaczania i miłości do drugiej osoby. Wierzę, że przebywając w takiej atmosferze, każdy będzie mógł się rozwijać i wzrastać, rozwijać swoje dary i talenty oraz budować relacje przyjaźni.
Młodsze dzieci są w tej chwili w szóstej klasie i myślę, że to dorastanie w Samuelu, w tym środowisku, w którym się znajdują, ma na nie świetny wpływ. Widzę zmiany po kilku miesiącach przebywania w tej szkole i jestem absolutnie pewna, że jest to właściwy wybór.
Chrześcijańska Szkoła Podstawowa i Liceum Samuel to placówki, w których chcemy kształcić młode pokolenie. Pokolenie, które będzie miało wpływ na innych i było odpowiedzialne za świat, w którym żyje. Aby tak się stało, wiemy, że potrzebne są solidne podstawy edukacyjne i właściwe wychowanie. W naszych placówkach jest ono oparte na mocnych fundamentach Boga i Słowa Bożego. Szkoła nie może zastąpić domu, ale może być jego przedłużeniem, aby dziecko wzrastało w atmosferze zaufania i spójnych zasad. Stawiamy na aktywne metody nauczania i projekty edukacyjne. Wiemy, że praca zespołowa, umiejętności komunikacji, poszukiwanie informacji i rozwiązywanie problemów to jedne z kluczowych kompetencji XXI wieku. Zapraszam Państwa do odwiedzenia i współpracy z Chrześcijańską Szkołą Podstawową i Liceum Samuel.